Witamy Państwa serdecznie. Relacjonować ten mecz będą Dariusz Szpakowski,
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na finałowy mecz tego pucharu. Emocji na pewno nie zabraknie, jak przystało na spotkanie tej wagi.
Cavani. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Zablokowany strzał. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Zagrają systemem Jacek cztery trzy trzy, na co zwróciłbyś szczególną uwagę.
O, przede wszystkim chyba na szerokie rozstawienie skrzydłowych. Jeśli rzeczywiście będzie ich znosić ku liniom bocznym, bardzo rozciągnie to pole gry. Szybcy skrzydłowi.
Czy będzie prowadzenie? Gol! Jest prowadzenie! Oj, oj, oj! Teraz to dopiero zrobi nam się mecz!
P S G bliższe końcowego triumfu. Ciekawe, jak zareagują rywale.
Ależ to było niesamowite uderzenie.
Bez zastanowienia huknął z powietrza. To wymaga wspaniałej techniki.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Jan Vertonghen. Kane. No i przejęli w ostatniej chwili. Rabiot. Neymar. Kane. Eriksen. Świetnie zagrywa Eriksen. Harry Kane strzela! To nie miało szans powodzenia. Wysoko, ponad bramką. No piłkę odebrał i stracił. Kane. Harry Kane strzela! Za bardzo podszedł pod ten strzał. Wysoko nad bramką. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Przeciwnicy przejmują piłkę. Mają teraz trochę miejsca. Eriksen. Podłączają się inni zawodnicy. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Dobre, dalekie wybicie. Cavani.
Wzdłuż bocznej linii ruszyli gracze Paris Saint-Germain. Przeciwnicy zapomnieli chyba na chwilę o tej strefie boiska. Moussa Dembele. Kane. Christian Eriksen. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Oddalają grę od strefy obronnej. Draxler. Moussa Dembele. Kane. Minson. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Brawo, ależ jest szansa! Zgrywa do tyłu. Neymar! Brazylijczyk trafia fantastycznie!
Ważny moment finału!
I mamy bramkę, ależ niesamowity jest ten Neymar!
Ma prawdziwy dar, to jest nieprawdopodobny wręcz talent. Czasem może trochę gwiazdorzy, ale po takich bramkach kibice wybaczają.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Alli, Dembele, Christian Eriksen, Harry Kane. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Son. Harry Kane strzela! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Neymar, Cavani, Son, Alli, Moussa Dembele, Kane, Deli, Harry Kane! To nie mogło wpaść. Piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Pressing ze strony rywali. Cavani, Marco Verratti. No, może być groźnie. Centra w pole karne, przepychanki. Próbowali dobrze głową, ale bramkarz na posterunku. Koniec znakomitej... No i wracamy. Druga połowa finałowego meczu tego pucharu.
Piłkarze ruszyli, wiedzą, że z każdą minutą mają coraz mniej czasu na zapewnienie sobie zwycięstwa.
Rabiot. Neymar. Cavani. Marco Verratti. Będą szukać teraz okazji do kontry. Neymar. Oddaje strzał. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Rzut rożny dla P S G. Neymar dośrodkowuje z rzutu rożnego. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Neymar z rzutu rożnego. Dobrze zablokował. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Będzie zmiana. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Draxler. Minson. Deli. Kane. Deli. Kane! Szkoda, gdyby uderzył precyzyjniej, bramkarz miałby spore kłopoty.
Na razie wciąż wyraźnie ustępują rywalom i nie zanosi się na zmianę wyniku.
Cavani. Kylian Mbappé. Verratti! Oj, pomysł ciekawy, ale wykonanie mocno nieudane.
Cóż, przynajmniej mieliśmy widowiskowe uderzenie.
Jan Vertonghen. Davies. Dembele. Marco Verratti. Tottenham przejmuje piłkę. Sędzia nakazuje kontynuację gry. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Eriksen. Znowu celne podanie tego zawodnika. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Trippier. Harry Kane dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Neymar. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. No, musi uważać. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Kylian Mbappé. Minson. Christian Eriksen. Draxler. Ten zawodnik gra ostatnio znacznie poniżej oczekiwań. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Popatrzmy. Rzut wolny dla Paris Saint-Germain. Postanowili rozegrać to krótko. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Marco Verratti. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta. Tylko sześć minut do końca. Naciera Tottenham. Thomas Meunier. Jara. Marco Verratti. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Piłka trafia do przeciwników. Kylian Mbappé. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Eriksen. Ależ pechowe podanie i strata. Dobrze się pokazał. Di Maria! Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze. No, piłka praktycznie trafiła w... Co za wspaniały moment. Rozległ się końcowy gwizdek i już wiedzą, że puchar jest ich mimo wielu nerwowych momentów w tym spotkaniu.
Chyba nie ma wspanialszego uczucia. Najważniejsze to dać z siebie wszystko w finale i oni tego dokonali.
Tak, jeszcze w to nie mogą wszyscy uwierzyć, ale oni są zwycięzcami. Wielka radość, wielka radość, eksplozja radości można powiedzieć. Marzyli o tym i marzenia dzisiaj się spełniają.
Ciężko zapracowali na ten sukces. Tutaj było wiele wylanego potu, tutaj było wiele naprawdę trudnej pracy, ale efekt, efekt przeszedł oczekiwania. Teraz nadszedł czas radości, czas fetowania tego zwycięstwa.
Popatrzmy na ten taniec, oni są szczęśliwi, tak jak ich kibice. Zobaczmy, jak się cieszą. Radość zwycięzców to naprawdę był wspaniały mecz, wygrana w rewelacyjnym stylu.
Tak, to był fantastyczny pojedynek. Czasami człowiek ma ten niedosyt, że zwycięzca nie dał z siebie wszystkiego i wygrana była trochę przypadkowa, ale nie tym razem.
Trzeba uwiecznić tę chwilę. Ustawiają się teraz do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, takie fotografie potem ogląda się w muzeach. Kolory wyblakną, wielu zapomni nazwiska części z nich, a oni wciąż będą się z tych zdjęć uśmiechać.